Nad Londynem szaleją burze, storm nad wyspami. No ale mamy nadzieję, że Karol się pakuje. Część lotów dzisiaj jest odwołana, ale król pewnie dotrze do Polski bezpiecznie, bo jeszcze ma chwilę czasu. Wylatuje zapewne w niedzielę. Tak, dobrze mówię. Przepraszam, po prostu tak biegłam tutaj, bo metro nieczynne. Ach, długie historie. W każdym razie król Karol na pewno pojawi się w Polsce w poniedziałek, w sensie oficjalnie, i weźmie udział w uroczystościach z okazji 80. rocznicy wyzwolenia Auschwitz. To będzie w ogóle pierwsza wizyta króla Karola jako urzędującego monarchy i pierwsza wizyta brytyjskiego monarchy w Auschwitz w ogóle. Dlatego, że królowa Elżbieta II w Auschwitz nie była, natomiast w 2015 roku odwiedziła inny niemiecki obóz koncentracyjny Bergen-Belsen. Potem opowiadała, że to była dla niej bardzo taka osobista i refleksyjna wizyta i przy tamtej wizycie towarzyszył jej również książę Filip. Myślę, że równie refleksyjna i taka osobista i prywatna też w pewnym sensie będzie ta poniedziałkowa wizyta w Polsce dla Karola, dlatego że on słynie z tego, że jest bardzo emocjonalny, łatwo się wzrusza. Na pewno będzie to ogromne przeżycie. No i też był bardzo związany ze swoimi rodzicami, a to przecież jest pokolenie wojny. Karol, drodzy Państwo, ma za sobą bardzo ciężkie miesiące i to dosłownie. Dokładnie 5 lutego mija rok, odkąd świat dowiedział się, że Karol choruje na raka. Cały czas nie wiadomo, co to jest za rodzaj raka. W każdym razie w miarę możliwości oczywiście stara się pełnić swoje królewskie obowiązki. Natomiast z moich pałacowych źródeł wiem, że był nawet plan B na tę polską wizytę, że po prostu gdyby Karol czuł się źle, to wtedy do Polski przyjechałby William. Dla Williama oczywiście też to był ogromnie trudny rok. Chory ojciec, którego bardzo często zastępował. No i oczywiście chora żona, czyli księżna Kate, również walczyła z rakiem. W tej chwili ukończyła chemioterapię. Sama mówiła, że choroba jest w trakcie remisji, no, natomiast musi cały czas na siebie uważać. W każdym razie wszystko to musiało bardzo fizycznie i psychicznie Williama dotknąć. Jak tylko Kate zakończyła chemioterapię, on postanowił zadbać też o siebie, o swój wizerunek. Zmienił się fizycznie, zapuścił brodę, twierdzi, że lubi siebie z brodą, natomiast nie wszyscy w jego rodzinie są tej brody fanami. Podobno księżniczka Charlotte, jak go po raz pierwszy zobaczyła z zarostem, to się rozpłakała i powiedziała: idź to zgolić. William się <laughs> przestraszył, Przestraszył się tych łez, poleciał, zgolił, ale potem na nowo brodę zapuścił. Wróćmy jeszcze do tych wizyt royalsów w Polsce, dlatego że te wizyty zawsze wywołują niesłychane emocje. I to nie tylko u nas, ale również na świecie, dlatego że w ślad za royalsami zawsze podążają światowe media. Ta wizyta w Polsce królowej, jedyna w 96 roku, obiła się szerokim echem, bo to właśnie wtedy wygłosiła królowa słynne słowa po polsku w naszym parlamencie. Te słowa brzmiały: żeby Polska była Polską. Z kolei król Karol jeszcze jako książę Walii odwiedzał Polskę 4 razy i powiedział, że w jego żyłach płynie polska krew. Wszyscy byli zdziwieni, natomiast to rzeczywiście prawda, bo przodkowie księcia Filipa, czyli ojca Karola, są pochowani na Starych Powązkach. Natomiast tak chyba największym już echem, wręcz lekkim trzęsieniem ziemi poskutkowała wizyta Williama i Kate w Polsce, ale szczególnie w Warszawie w 2017 roku, dokładnie w kwietniu. A to dlatego, że 9 miesięcy później urodził się książę Louis, więc brytyjska prasa natychmiast zareagowała, że na pewno w Warszawie począł się najmłodszy potomek Williama i Kate. Mało tego, ja pamiętam nawet takie okładki gazet, gdzie wielkimi literami było napisane The Warsaw Act, czyli dosłownie czyn warszawski. No po prostu nie mogło być innej możliwości. Także kochani, mamy swojego polskiego, warszawskiego księcia. I tym samym do Warszawy się udajemy. Tu wiatr troszkę ustaje. Och, mam nadzieję, że uda nam się przenieść do Ewy i Krzysia bez przeszkód.